Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przed nami kolejny draft. Jak co tydzień postanowiłem sobie rozegrać następny, jakiś inny draft. Ostatnio była Bundesliga, była Liga Angielska, była Liga Włoska. No to tym razem pora na Ligę Francuską. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Ostatnio te odcinki z draftów naprawdę przyjmują się bardzo fajnie, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. No i oczywiście, jeśli chcecie, jeśli chcecie więcej takich tego typu materiałów, kliknijcie pod spodem subskrybuj, będzie mi bardzo miło. A ja teraz oczywiście wbijam w draft i mam nadzieję, że uda mi się za pierwszym razem złożyć draft cały z zawodników oczywiście z Ligi Francuskiej. Zobaczymy, jeśli nie, to będę próbował i drugi, i trzeci, i czwarty, aż w końcu mi się uda. cztery trzy dwa jeden to myślę, że będzie dobra formacja. Okej, mógłbym wybrać Stoiczkowa. Yy, I tak też zrobię. Legenda to legenda. <laughs> Na szczęście udało się, bo na prawej stronie jest Di Maria, także tutaj akurat wszystko ładnie pasuje. Teraz trzeba tylko kogoś z Ligi Francuskiej wyczaić na lewą stronę. Oj, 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 nikogo takiego tutaj niestety nie mam, to weźmy Ronaldo Toty. Mamy tutaj Pastore, który bardzo fajnie będzie pasował do Di Marii, to mi się akurat podoba. I zobaczmy jeszcze na innych zawodników. Tu jest kolejny piłkarz z Ligi Francuskiej, tak jest. Może umieśćmy ich, a nie, tak będzie lepiej. Na razie nie wygląda to źle, no legenda może być, myślę, że mi to wybaczycie, jak legendę użyję, jak mi zabraknie jednego zawodnika. A tutaj Toni Kroos, no na razie muszę go wybrać, ale i tak pójdzie na ławkę rezerwowych razem z Cristiano Ronaldo. Co my tu mamy? Już myślałem, że będzie ktoś z Ligi Francuskiej, a tu jest Tremoulinas, Francuz, no ale niestety w Lidze Francuskiej to on nie gra. Zobaczmy na środkowych obrońców i jest tutaj dwóch, a nawet jeden inform, także jego sobie od razu wybiorę. Drugim zawodnikiem z Ligi Francuskiej, no niestety nie będzie Laporte, bo on jest Francuzem, ale gra w lidze hiszpańskiej. Ale patrzcie w ogóle, jaki fajny draft mimo to by był. Na prawej stronie, San... cały czas jak widzę Francuza, to myślę, że to jest Liga Francuska. Tak niestety nie jest. Jest to Sania, mm, którego sobie wybiorę, bo i tak muszę ich umieścić na ławce rezerwowych. No i na bramkę przydałby się jakiś druga legenda. No proszę, Mandanda, no ty jesteś Francuzem, ale nie, dziękuję. Mamy też Toty Neuera, ale wybieram sobie tutaj z Wiktor, tak, Wiktor Bahia, druga legenda w tym składzie. To co najciekawsze to to, że na razie no nie mam żadnych tutaj zawodników z Ligi Francuskiej. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić. Tutaj mamy Morela, on powędruje na lewą stronę obrony oczywiście i zmienimy sobie to w ten sposób. No brakuje mi jeszcze sporo, sporo piłkarzy do tego składu, żeby tą jedenastkę złożyć. Mamy Maxwella, kolejny lewy obrońca i jest to obrońca Yy, obrońca z P S G i dajmy sobie go może w to miejsce, czyli brakuje mi jednego obrońcy, jednego pomocnika i tutaj tego lewego skrzydłowego. Mamy Silvę, także no nie będzie może tak tragicznie. Silva wrzucony do składu tutaj, a w zasadzie może być w to miejsce. No póki co ten skład wygląda średnio. Mam tutaj Cristiano Ronaldo i Piqué, których muszę wymienić. I jest Lucas. Lucas, prawy pomocnik, ale może grać też oczywiście na lewej stronie. Tutaj zrobimy sobie coś w tym stylu i myślę, że tak źle to nie wygląda, więc brakuje mi środkowego obrońcy i będzie skład gotowy. Trzy karty do końca. Pamiętajcie, środkowy obrońca z Ligi Francuskiej. Aj, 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 aj. No niestety, na razie się to nie udaje. Czyżby było tak, że zabraknie jednej karty? Zobaczmy. Jest Pereira, jest obrońca, także mogę to zrobić w ten sposób. Mam plus siedem do zgrania i mam samych zawodników z Ligi Francuskiej, no i dwie legendy. No cóż, może to nie jest najlepszy skład, jakim grałem, no ale mam nadzieję, że wam się spodoba i że przymkniecie troszkę oko na te dwie legendy. Możemy tak się umówić, że w przyszłości, jeśli będę robił drafty, to po prostu no legendy trzeba wybierać. To są legendy, im więcej ich, tym lepiej. A tutaj mam aż dwie w tym składzie, więc pora szukać mojego pierwszego przeciwnika. Zmian niestety nie będę mógł robić, ponieważ nie mam innego żadnego zawodnika z Ligi Francuskiej, także tak to wszystko się prezentuje. <laughs> Patrzcie na to, skilla nie kupisz, skład draft. Trafiliśmy na mojego widza, także witam cię bardzo serdecznie, mam nadzieję, że to będzie dobre spotkanie. Ale dlaczego wyszedł z meczu? Łe, to chyba mnie nie lubi. W końcu udało się znaleźć mojego przeciwnika, bo dzisiaj naprawdę szukam i szukam i znaleźć nie mogę. cztery jeden cztery jeden draft skład i tutaj mamy F C Bida, także no chyba kolejny Polak znaleziony dzisiaj. Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Mam nadzieję, że uda mi się wygrać tą pierwszą rundę, bo jego skład zdecydowanie jest lepszy od mojego. No ale takie są zasady, a nie inne tego dzisiejszego odcinka. Jeśli chodzi o Ligę Francuską, mógł ten skład wyglądać lepiej, ja wiem o tym, no ale jak się złożyło coś takiego, to tym teraz trzeba grać. Ale ładne podanie do Pastore, Pastore, a zatrzymam się. Po co? O, <laughs> czyżby karny? Nie było nic, czyściutko trafił. O, skubany. Ładne podanie do Stoiczkowa. Stoiczkow, czy będzie jeszcze dobitka? Niestety nie, ale to była pierwsza dobra okazja w tym meczu na objęcie prowadzenia. No i legenda Stoiczkow, no z ostrego kąta. Może ta piłka mogła powędrować troszkę bardziej przy słupku, no ale no inaczej się tego chyba nie udało uderzyć z tego kąta. I to jest rzut karny? Czy to jest rzut wolny? Czerw... Że co? Luka, a to dla niego czerwona kartka. <laughs> Oj, aż mi się tutaj fotel prawie rozwalił. Modric stracił piłkę i sfaulował mojego zawodnika, za co otrzymał czerwoną kartkę. <laughs> Wydaje mi się, że moją jedyną nadzieją w tym meczu jest po prostu Angel Di Maria oraz Stoiczkow. No tym Lukasem na nie swojej pozycji może grać się średnio. Dobrze, teraz się zachowałem w obronie. Nie, nie, proszę, nie traf tego. Wybijcie to, panowie, no co tu się dzieje? Ale ładne podanie do Lukasa. Lukas udowodni, że się myliłem. Lukas, ładny strzał techniczny, jeszcze dobitka Stoiczkowa, jedna, druga, słupek, bramkarz, ale bramki nie ma. No może teraz Di Maria i znowu Hugo Lloris na posterunku. Jak widzicie, mój przeciwnik jeszcze nie oddał chyba żadnego groźnego strzału na moją bramkę. Ja tutaj dwoję się i troję, żeby tą bramkę strzelić. Boże, Maxwell, co to było za przyjęcie? No, teraz Di Maria, Angel Di Maria, ale to pięknie porobił. Mamy jeden do zera w czterdziestej piątej minucie spotkania. Jeszcze raz zobaczcie, ładne przełożenie piłki i wykończenie techniczne. Bramkarz bez szans. Ojej, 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 Cristiano Ronaldo jak się urwał. jeden do jednego, pięćdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Jeszcze mi cieszynkę w mojej bramce robi. Nieładnie. Pastore z dystansu. Znowu Lloris, ale mu dobrze broni w tym meczu, to mu trzeba przyznać. No, Stoiczkow, teraz to musisz trafić troszkę zbyt mocno. Ajajajajaj. Ładnie, ładnie, Lukas, obok bramkarza, to musi być gol. Jak ja tego nie trafiłem? Boję się tego, że jeśli będzie dogrywka, to ja nie mam zmienników, więc muszę to załatwić wszystko w regulaminowym czasie gry. Aj, to było chyba zbyt czytelne. dziesięć minut do końca, nadal jeden do jednego. Próbuję Stoiczkowem strzelać troszkę bardziej z dystansu. O, ale teraz jakby to było... Czekajcie. Jakby to teraz zrobić, żeby tam przejść? No De Marcos odbiera z łatwością piłkę Lukasowi. Jedziemy w drugą stronę i tu też świetny odbiór. Może Di Maria, może ty coś po raz kolejny zrobisz w tym meczu dobrego. Zobaczmy Pastore, Di Maria, Di Maria. Jak ja tam mam wjechać w pole karne? Jak tu jest takie ciasno, nic tu się nie da zrobić. No może teraz Stoiczkow, Stoiczkow, osiemdziesiąta ósma minuta spotkania, wysunięcie i dwa do jednego, osiemdziesiąta dziewiąta, już nawet Lukas dołożył tylko nogę do pustej bramki i mamy dwa do jednego. Koniec tego spotkania, udało się wygrać mecz numer jeden w dzisiejszym drafcie. Nie spodziewałem się tego, myślałem, że przegram grając takim składem. Stoiczkow man of the match, chyba za tą asystę szczególnie. Jeśli chodzi o bramki, jedna Lukas, druga Di Maria. Di Maria, przepiękna akcja, świetne wykończenie. No cóż, zobaczmy jeszcze na statystyki na koniec tego spotkania. Tylko jeden celny strzał na bramkę mojego przeciwnika, trzynaście celnych strzałów w moim wykonaniu na szesnaście ogólnie oddanych. No cóż, idę szukać mojego drugiego rywala w dzisiejszym odcinku. Przed nami skład drugiego przeciwnika mojego w dzisiejszym odcinku. Ach, okej, okej, pocieszam się tym, że to zgrania nie ma ten skład i, i to jest moje jedyne pocieszenie.
No i się zaczęło, tak jak myślałem. Ósma minuta spotkania, Cristiano Ronaldo strzela bramkę. No i przegrywam jeden do zera, w zasadzie zero do jednego, ale ta główka mu weszła. Ale fart teraz, ale teraz fart. Co koleś w ogóle ogarnia główki, to ja nie mam pytań. zero do jednego, ale mogło być zero dwa już w tym momencie. Poprzeczka uratowała mnie na szczęście. Dobra, spróbuję może go jakoś skontratakować, ale no ciężko, póki co gra się ciężko. Eee, nie, nie, po prostu... Przecież to jest bramkarz legendarny. Wiktor Baia, co to było? Dlaczego on to wpuścił? Przecież ta piłka leciałaby wprost w jego czoło, gdyby się nie schylił po prostu. Lukas jest dwa do jednego. Jeszcze nie złożyłem broni, ale tak wam powiedziałem, gra mi się ciężko w tym spotkaniu. No jednak różnica tych piłkarzy, których widzieliście w składzie u mojego, u mojego przeciwnika, a moich zawodników naprawdę jest znacząca. Tylko teraz spróbuję jeszcze bardziej pograć sklepki. No może tutaj coś się uda. Oj, oj, oj. Leo Messi, Wiktor Baia to on w ogóle się kładzie. Jeszcze mu dać tylko słonecznik i by sobie tak jadł i łupki tak rzucał. Ty przynajmniej łupkami by może trafił w cokolwiek, bo <laughs> naprawdę w tym meczu on broni tragicznie. Dobra, jest rzut wolny. Spróbujmy podać tak mocno do Stoiczkowa. On się obróci, a to znaczy to był Tomas, yy, ale Stoiczkow jest tutaj i tylko dołoży nogę. O, prawie mi wyszło, jest jeszcze Lukas! Słupek, ale co to był za strzał? Dlaczego on to na wślizgu uderzył? Chyba przez to, że było złe przyjęcie piłki, tak mi się wydaje. Mamy trzy do jednego nadal, a szkoda, mogło być trzy dwa i bramka kontaktowa. Lukas, Lukas, patrzcie na to. Ile on ma miejsca? Lukas, może technicznie tak bardzo, Lukas. Jeszcze powinna być dobitka, tak jest, Angel Di Maria ze swojej słabszej prawej nogi. Mamy trzy do dwóch, jeszcze jedna bramka, no jeszcze jeden gol. Rzut wolny, spróbujmy go rozegrać na krótko. Podać tutaj Di Maria z lewej nogi. Jeszcze dobitka, Karate Kid praktycznie. I nie ma nic. No, Stoiczkow, musisz to trafić. trzy trzy, trzy trzy. <laughs> Udało się odrobić. Nie, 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 proszę, lewy, nie traf tego. Ale mnie rozklepał teraz. Ronaldo na spółkę z Lewandowskim i mamy cztery do trzech, ale to jest jeszcze jedna bramka, to jest do odrobienia, tak jak widzieliście. Przed chwilą udało mi się odrobić dwie bramki, to dlaczego bym nie miał tego też jeszcze raz powtórzyć?
Nie! Tomas w poprzeczkę! I to mogła być czwarta bramka, to powinna być czwarta bramka w tym meczu dla mnie. siedem minut do końca spotkania, już muszę grać jak najbardziej ofensywnie, także ultra attacking i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Strasznie tutaj ciasno w defensywie mojego przeciwnika i gdyby udało się teraz minąć tego zawodnika, to wyszedłbym sam na sam. Nie ma co gdybać, trzeba grać, jeszcze pięć minut do końca. Patrzcie, jakie ładne podanie do Lukasa. Lukas w polu karnym, Lukas po krótkim, Lukas! Jaka poprzeczka! Już druga. I niestety mamy koniec tego drugiego spotkania. Nie udało się wygrać tego meczu. Naprawdę szkoda, bo no to było dobre spotkanie z mojej strony. Myślałem, że przeciwnik mnie rozwali grając takim składem. Dwa razy trafiłem w pręta, gdyby nie to... Ach, szkoda gadać, naprawdę szkoda gadać. No cóż, porażka w drugiej rundzie. Zobaczmy, co ciekawego tutaj mamy w paczkach. Będę to skipował, żeby nie przeciągać, bo zbytnio tutaj nic dobrego nie będzie chyba. Nie zbieram aktualnie tych kart, także nawet jeśli są jakieś delikatne transfery albo jakieś minimalne upgrade'y, to nie będę tych paczek sobie zachowywał. Zobaczmy, co my tutaj mamy. O, weźmy sobie tylko zmianę pozycji, resztę sobie sklikseluję, aczkolwiek stroje były fajne i na koniec zobaczmy na Jumbo Gold Pack. Czy będzie walkout? Niestety walkoutu też nie ma. Dlatego to skipuję, bo w zasadzie w drugiej rundzie to wątpię, że chociaż raz trafiła, żeby mi się chociaż raz trafiła dobra karta. Nie przypominam sobie. Także no cóż, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, że podobał wam się odcinek. Widzimy się następnym razem już za tydzień w kolejnym takim materiale z draftu. Oczywiście będzie on zupełnie inny. Piszcie pod spodem, jeśli macie jakieś fajne pomysły, które chcielibyście zobaczyć na draft. Na koniec tego dzisiejszego odcinka pokażę wam jeszcze mój kupon, jak to wszystko wygląda. Postawiłem sobie Ligę Mistrzów, więc być może w momencie, kiedy wy to oglądacie, ten kupon już jest albo rozstrzygnięty na moją korzyść, albo na niekorzyść. Ostatni kupon, który postawiłem, okazał się kupion-, kuponem trafionym, także wygrałem sto złotych za postawione pięćdziesiąt. Dzisiaj spróbuję sobie to znów pomnożyć. Postawiłem dwa kupony po pięćdziesiąt złotych i oczywiście jak zwykle dajcie znać, co o nich sądzicie. Pierwszy kupon, jak widzicie, mamy tutaj wygraną Juventusu, City i Manchesteru United, postawione za pięćdziesiąt złotych do wygrania trzysta pięćdziesiąt sześć złotych. To jest ten kupon taki bardziej ryzykowny. I drugi taki asekuracyjny, mamy tutaj wszystkie typy zero dwa, czyli Bilbao może wygrać lub zremisować, Manchester United może wygrać lub zremisować i Juventus po prostu może wygla-, wygrać lub zremisować. Boję się tutaj być może porażki A P L-u, po-, przepraszam, Bilbao z A P L-em Nikozja. Reszta myślę, że na spokojnie może wejść. I to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się kolejnym razem. Miłego dnia, szczęścia w kuponach, jeśli również stawiacie. Trzymajcie się, na razie i piona.